Rozmowa z tamtymi ludźmi może cię pobrudzić. Raper to ćpun, ja nie należę do tych. Twoi ludzie ciągle głodni. I nagrywam numer, jakbym produkował trotyl. Zasługuję na białe domy i wielkie gibony. Rozmowa z tamtymi ludźmi może cię pobrudzić. Raper to ćpun, ja nie należę do tych. Twoi ludzie ciągle głodni. I nagrywam numer, jakbym produkował trotyl. Zasługuję na białe domy i wielkie gibony. Emocje były we mnie, teraz są na tych wersach. Gdzie są teraz twoi ludzie? Ja dla moich tak jak wędka. Zredukuj ból i odpal skręta. Yeah. Transcendencja, zrobię to lepiej niż ja. Ten towar wchodzi na bloki, po nim to tryb samolotowy, yeah. Mamy w sobie łzy, ciągły stres, więc jaramy Silver Haze. Chcemy duży cash, nie na narko. Przejmujemy miasto, mi Pablo. Rozmowa z tamtymi ludźmi może cię pobrudzić. Raper to ćpun, ja nie należę do tych. Twoi ludzie ciągle głodni. I nagrywam numer, jakbym produkował trotyl. Zasługuję na białe domy i wielkie gibony. Rozmowa z tamtymi ludźmi może cię pobrudzić. Raper to ćpun, ja nie należę do tych. Twoi ludzie ciągle głodni. I nagrywam numer, jakbym produkował trotyl. Zasługuję na białe domy i wielkie gibony.
Ciężka praca ciągle, żeby kieszeń była pełna. To, co grzeje teraz nas, suko, to bawełna. Space good vibe, przyspieszenie tak jak Tesla. Wersy jakby pomagała kurwa transcendencja. Umieszczona w wersach ciągle przekazuje znaki. Dają pierdoloną wenę tak jak dobre krzaki. Krzaki. Dają pierdoloną wenę tak jak dobre krzaki. Krzaki.
Rozmowa z tamtymi ludźmi może cię pobrudzić. Raper to ćpun, ja nie należę do tych. Twoi ludzie ciągle głodni. I nagrywam numer, jakbym produkował trotyl. Zasługuję na białe domy i wielkie gibony. Rozmowa z tamtymi ludźmi może cię pobrudzić. Raper to ćpun, ja nie należę do tych. Twoi ludzie ciągle głodni. I nagrywam numer, jakbym produkował trotyl. Zasługuję na białe domy i wielkie gibony.